Hejka, w dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak zrobić przepyszne drożdżówki z rabarbarem, kruszonką oraz lukrem. Koniecznie wypróbujcie ten przepis, bo jest bardzo łatwy i szybki, a drożdżówki wychodzą lepiej niż z niejednej piekarni. Zaczynamy sobie od przygotowania rozczynu. Do miski wkruszamy 25 g świeżych drożdży i zasypujemy je 2-3 łyżeczkami cukru. Możemy to wszystko przemieszać, a następnie dolewamy do tego 50 ml ciepłego mleka. Do tego wsypujemy jeszcze 3-4 łyżki mąki pszennej i wszystko mieszamy, aby masa była taka lekko gęstawa. A następnie rozczyn zostawiamy na około 15 minut do wyrośnięcia. Po tym czasie do miski dolewamy jeszcze 350 ml również ciepłego mleka. Wbijamy 2 jajka. Możecie też dać na przykład zamiast jednego jajka jedno żółtko, czyli wtedy byłoby jedno jajko i jedno żółtko do całego ciasta. Następnie do miski wsypujemy jeszcze mąkę pszenną oraz 120 g cukru. Możecie też jeszcze dodać opcjonalnie pół łyżeczki soli i wszystko teraz mieszamy lub wyrabiamy ręcznie. I gdy ciasto będzie tak na 3/4 wyrobione, czyli jak widzicie jeszcze nie jest takie jednolite, dolewamy do niego 120 g rozpuszczonego albo bardzo miękkiego masła i ponownie zagniatamy. Zagniatamy minimum 5 minut, aby ciasto naprawdę dobrze się wyrobiło. Ponieważ jest to ciasto drożdżowe, które lubi wyrabianie, to nic się nie stanie, jeśli będziecie robić to trochę dłużej. Po wyrobieniu ciasto powinno odklejać się od brzegów miski, teraz można lekko opruszyć je mąką z góry, a następnie przykryć ściereczką i zostawić na około godzinę, półtorej. A w tym czasie, co ciasto wyrasta, możemy przygotować sobie kruszonkę. Do 150 g mąki pszennej dodajemy 100 g cukru oraz 100 g lekko miękkiego masła. I wszystko najpierw mieszamy łyżeczką, a następnie rękami. A gdy kruszonka będzie miała konsystencję takiego piasku, możemy odłożyć ją na chwilę na bok albo do lodówki. I teraz z powrotem zajmujemy się wyrośniętym ciastem drożdżowym. Powinno być ono naprawdę mięciutkie. Chwilę sobie je zagniatamy, a następnie dzielimy na 12 równych części. Możecie to zrobić na oko albo posłużyć się wagą. U mnie każdy kawałek ciasta ważył między 100 a 110 gram. Teraz formujemy takie kuleczki, a następnie je rozpłaszczamy, tworząc tak jakby mini pizzę. Z brzegu robimy dosłownie taki malutki rancik.
Następnie takie placki smarujemy mlekiem i nakładamy rabarbar. Mi tutaj zeszło 400 g rabarbaru na wszystkie 12 bułeczek. Wszystkie drożdżówki jeszcze obficie posypujemy kruszonką, a następnie wkładamy do rozgrzanego piekarnika do 180 stopni i pieczemy na funkcji góra-dół przez około 20 minut. Drożdżówki muszą się ładnie zarumienić. Teraz, gdy drożdżówki lekko przestygną, możemy przygotować sobie jeszcze opcjonalnie do nich lukier. Do 3 łyżek soku z cytryny lub wody dodajemy około 100 g cukru pudru i wszystko mieszamy. Ja lukier zwykle robię na oko, po prostu dodaję tego cukru pudru do momentu, gdy konsystencja będzie mi odpowiadać. Powinna być mniej więcej taka jak tutaj na filmie i teraz polewam lukrem drożdżówki. I takie drożdżówki są już gotowe. Najlepiej smakują oczywiście pierwszego dnia, ale również po 2-3 dniach na pewno znajdą się na nie chętni. Jeśli natomiast z góry zakładacie, że nie zjecie wszystkich drożdżówek, to można je również zamrozić. Koniecznie wypróbujcie przepis i dajcie mi znać w komentarzu, jak Wam smakowały i jak szybko zniknęły. Smacznego!